Piszesz mi w liście, że kiedy pada, kiedy na stóp na deszczu mokną. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwy popiołu przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepcze zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśnie w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Emilia Pachniewska, witam Państwa serdecznie. Przed naszym spotkaniem usłyszeliście Państwo wykonanie utworu i na pewno zwróciło to szczególną uwagę, ponieważ brzmiały młode głosy. I to są dzisiejsi nasi goście. A ze mną w studiu Maria Borowa, Wiktoria Dudek, Natalia Stankiewicz z Zespołu Szkół z Kampinosu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz panowie Jerzy Pelczarski, inspirator całego przedsięwzięcia, i Krzysztof Kolator, akompanianista.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To już zdradziliśmy, o czym będziemy mówić. Będziemy mówić o muzyce, a najlepiej muzyka broni się wykonaniami, więc zachęcam, żebyście Państwo słuchali nas uważnie, bo w dalszej części programu również namiastka umiejętności wokalnych naszych gości. Skąd pomysł, aby podjąć się współpracy z dziećmi i młodzieżą? Jakie były początki tworzenia grupy i spektaklu M P trzy?
Proszę Państwa, to było rok temu. Miałem wtedy taką grupę, chórek nieduży, który starał się pokazać gdzieś, prawda? I żeśmy wystąpili podczas uroczystości Święta Kampinoskiej Oświaty z utworem bardzo nowoczesnym, ekspresyjnym. Tam było dużo tańca, dużo różnych gimnastycznych pokazów i uzyskaliśmy tam nawet pierwsze miejsce wśród uczestników tego konkursu.
Był to dowód na to, że w młodych ludziach drzemie siła i też chęć obcowania z muzyką i sztuką.
Oraz to, że ja, który nie potrafiący pięknie wokalnie istnieć, potrafiłem zebrać jednak tą młodzież do kupy, żeby pokazali, że jednak mogą, potrafią, że jest nawet komu to robić.
To jest chyba zadowolenie, szczególnie nauczyciela, który obserwuje rozwój tych dzieci i młodzieży, bo przecież czasami początki bywają trudne, a później efekt jest zadziwiający.
Trzeba po prostu robić rzeczy nietypowe, zaskakujące. Młodzież wtedy jest bardzo chętna, jeżeli coś nowego, nietypowego, wtedy chcemy, chcemy, chcemy.
Skoro mówimy o grupie zespołu szkół z Kampinosu, jak ona jest liczna? Ile osób należy do waszego grona?
Skład naszej ekipy jest dosyć spory, bo to jest dwadzieścia kilka osób. Mamy statystów, prawda, czterech, mamy grupę taneczną, no i wokalistów jest, w sumie mamy piętnaście utworów, więc czasami śpiewa to jedna osoba, czasami dwie, czasami trzy, a nawet ona tańczy dla mnie, no to śpiewają wszyscy.
A czy możemy tutaj doszukiwać się pewnego przekroju wiekowego?
No więc tak, najmłodsi to jest czwarta klasa, Marysiu, prawda? Tak. A najstarsza osoba to jest nasza nauczycielka, koleżanka. Natomiast ze szkoły to gimnazjaliści z trzeciej klasy, którzy no za chwilę już nas opuszczą i, no, i będą chodzić do innych szkół.
A jak publiczność reaguje na właśnie wasze śpiewanie i to, że grupa jest tyluosobowa i też ma zróżnicowany repertuar?
No więc właśnie, że jest to zróżnicowane, jest to po prostu ciekawe. Aplauz, zadowolenie, wszyscy biją nam brawo, mówią świetnie, tak trzymać, to o to chodzi.
Oddajemy w takim razie głos dziewczętom, które śpiewają w grupie. Jaki dobór repertuaru macie do wykonania? Skąd w ogóle pomysł, żeby podjąć się i zaśpiewać takie utwory? Opowiedzcie. Marysia.
Maria, proszę.
Ja to tak zaczęłam, pan Pelczarski przyszedł na zastępstwo do nas do klasy i wtedy zobaczył, że gram na gitarze i poprosił, żebym coś zaśpiewała. Wtedy zaśpiewałam Chodź pomaluj mój świat i się spytał, czy nie mam chęci wystąpienia w tym spektaklu. Zgodziłam się oczywiście z najwyższą chęcią i tak zostałam w tej grupie.
Jakie utwory wykonujesz w tym spektaklu?
Ale to już było F K, Chodź pomaluj mój świat i Rudy Rydz.
A Wiktoria, twoja przygoda ze śpiewaniem jak się rozpoczęła?
Ja się dowiedziałam od moich przyjaciółek, że jest w ogóle taki zespół, że mam okazję się zgłosić, więc sobie znalazłam taką piosenkę w domu, Małgośkę. Więc przyszłam do pana Pelczarskiego na W F-ie i zaśpiewałam mu kawałek i tak oto się dostałam do tej grupy.
A czy utwory, które wymieniłyście, to przecież nie są piosenki śpiewane często przez młodych ludzi? Raczej wasi rodzice czy dziadkowie nucili sobie kiedyś owe piosenki?
Znaczy to są takie rodziców i dziadków piosenki takie z dawniejszych czasów.
Czy śpiewasz tylko i wyłącznie tą jedną piosenkę, czy jeszcze inne?
Yy, nie, jeszcze śpiewam Małgośkę, Co mi panie dasz i Ale to już było.
Mhm. A w przypadku Natalii, jak wygląda sytuacja? Jak były twoje początki? Czy ktoś sugerował, podpowiadał może po jaki repertuar sięgnąć?
Nie, to było tak spontaniczna decyzja. Kiedyś pan Pelczarski na W F-ie do mnie takie coś, Stankiewiczowa, chodź no tutaj mam taką sprawę. I tak się zaczęło właśnie M P trzy. Ja sama wybierałam sobie repertuar, ponieważ Bardzo, ale to bardzo lubię te wszystkie starsze piosenki. Tymi nowszymi to tak sobie się interesuję.
Będziemy mogli też się przekonać w naszym programie, jak wygląda interpretacja dziewcząt wskazanych utworów.
W kawiarence na rogu każdej nocy jest koncert. Zatrzymajcie się w progu, Eurydyki tańczące, zanim świt pierwszy promień rzuci smugą na ściany. Niech was tulą w ramionach Orfeusze pijani. Płyną gwiazdy jak stulecia, noc kotary mgły rozwiesza. Na tańczące Eurydyki koronkowy rzuca szal. Rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy cień latarni. O rozwarte drzwi kawiarni grzbiet ociera czarny kot. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Już niedługo na widnokrąg świt różowy wpełznie wolno. Mgły rozwieją się jak przędza, zbledną światła pryśnie czar.
A jak oceniacie funkcjonowanie grupy? Daje wam ona satysfakcję? Oprócz muzyki pojawiły się przyjaźnie, wspólne plany?
Tak, bardzo to daje nam taką satysfakcję do rozwijania się dalej, że jesteśmy dobrzy, że potrafimy śpiewać.
A czy śpiewacie hobbystycznie, czy też rozszerzacie swoje umiejętności na przykład w szkole muzycznej, czy pod okiem już instruktorów? Jak to wygląda?
Znaczy, nie chodzę do szkoły muzycznej, ale raczej tak pod okiem hobbystycznym. Uczę się tylko grać na gitarze.
Mhm. A jak jest w przypadku waszym, dziewczęta?
Uczę się grać na gitarze.
Ja się nie uczę grać na gitarze ani na takich e, żadnych instrumentach, ale uwielbiam śpiewać. To jest dla mnie takie bardzo ważne.
Skoro mówimy o rozwoju pasji, to też oprócz tego, że członkowie grupy tworzą cały klimat M P trzy, to ważny jest również repertuar i jego interpretacja. Jak wygląda praca nad aranżacją utworów właśnie dla tych młodych osób?
Tu dziewczyny bardzo fajnie śpiewają, także nie ma problemu. Jedynym może problemem jest dobór tonacji. One w zasadzie w dużej mierze same interpretują bardzo dobrze te utwory. No, moja rola jest bardzo prosta. Muszę zagrać w odpowiedniej tonacji, ustalamy ilość zwrotek, ilość refrenów, no i później ćwiczymy. To są profesjonalistki, także tutaj nie ma żadnego problemu.
Czyli jest szansa na to, że z roku na rok wasz repertuar będzie się rozszerzał o kolejne utwory, kolejne aranżacje.
Na pewno, na pewno, że tych utworów z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i można z tego czerpać.
jeszcze przez kolejne lato.
A czy już obycie ze sceną macie za sobą, pierwsze występy sceniczne?
No więc właśnie, tu jest lekki problem, ponieważ jak na razie pogoda nam wszystko krzyżowała. Kilka występów nam niestety w ostatniej chwili się odwołało. No ale już jesteśmy prawie pewni, że się uda i nie będzie padało w piątek na święcie Kampinoskiej Oświaty. Będziemy mogli wystąpić z całym repertuarem, czyli sto procent kadry będzie mogło wystąpić. Ja tu jeszcze chciałem powiedzieć o takiej sytuacji, że cały czas my tutaj wśród tych naszych wokalistów mamy taką zasadę, że nie staramy się powtórzyć oryginału, że nie staramy się być, nie wiem, Osiecką, czy tam Rodowicz, czy tam śpiewaj to po swojemu, a będzie wtedy bardzo dobre, bo ci, którzy się starają jakoś tak śpiewać, tak jak ich, prawda, słynni poprzednicy, to po prostu nie wychodzi. I dlatego jesteśmy tacy atrakcyjni, bo śpiewamy po swojemu.
Czyli nie kopiujecie, a dajecie szansę na to, żeby każdy z wokalistów interpretował na swój sposób utwór. W takim razie całe przedsięwzięcie zasługuje na uznanie i też gratulacje z naszej strony. M P trzy, spektakl muzyczny w wykonaniu zespołu szkół z Kampinosu. Otwarci jesteście na propozycje występów i nawiązania artystycznej współpracy.
Oczywiście, czekamy, słuchajcie Państwo, na telefony od Was, maile, informacje. Jeżeli chcielibyście, żeby nasza grupa ozdobiła, uświetniła waszą imprezę, oczywiście nie będziemy śpiewać do kotleta, mówimy o rzeczach większych, to prosimy o telefony do szkoły, do Kampinosu i jesteśmy chętni. Jesteśmy bardzo wdzięczni naszej dyrekcji, która właśnie umożliwiła nam, pozwoliła nam brać udział w próbach i dzięki niej i jej aprobacie te nasze M P trzy zaczyna żyć swoim życiem. Natomiast obiecane mamy przez firmę Black Red White, że będą nas wspierać i sponsorować symbolicznie, prawda, jakaś czekolada, cukierki. Jesteśmy im za to bardzo wdzięczni.
Maria Borowa, Wiktoria Dudek, Natalia Stankiewicz oraz panowie Jerzy Pelczarski i Krzysztof Kolator gościli w naszym studiu, a mówiliśmy o spektaklu muzycznym M P trzy, który przygotował zespół szkół z Kampinosu. O, posłuchajcie Państwo. Dziękuję za rozmowę.
To był maj, pachniała Saska Kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałam, co ze mną Będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy.
Oj, głupia!
Małgośka, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka, tańcz pij, a z niego sobie kpij, a z niego kpij, sobie kpij.
Oj, głupia!
Jak wróci, powiedz nie, niech idzie tam, gdzie chce. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.